Cześć, tu MacGuffin. Ludzie znaleźli ciało giganta na plaży i zrobili z niego miejscową atrakcję. Dziś chcę wyjaśnić odcinek amerykańskiej dorosłej animowanej antologii Miłość, Śmierć i Roboty, zatytułowany He Drawn Giant. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Na początku odcinka trzech naukowców jedzie na plażę, a jeden z nich o imieniu Steven opowiada o nagim, martwym gigancie. Dzień wcześniej ogromna burza uderzyła w morze, co spowodowało wyniesienie na brzeg martwego ciała giganta. Zaskoczeni miejscowi rybacy skontaktowali się z urzędnikami, którzy początkowo odmówili uwierzenia w tak straszne wieści. Jednak gdy ludzie zaczęli odwiedzać plażę i wracać z szalonymi historiami, naukowcy postanowili sami się o tym przekonać. I tak Steven oraz jego koledzy, którzy początkowo uważali, że wszyscy blefują na temat martwego giganta, teraz stoją przed nim. Tłum otacza zwłoki, bojąc się dotknąć ich, zanim nie będą całkowicie pewni, że są bezpieczni. Koledzy Stevensa przypuszczają, że mężczyzna waży gdzieś około 80 ton. Steven opowiada, że ogromna proporcja jego cech sprawia, że trudno im określić jego wiek, ale patrząc na wyrazisty nos i usta giganta, sądzi, że był młodym człowiekiem o skromnym usposobieniu. Trójka ludzi chodzi po ciele giganta, badając go. Steven dostrzega kałużę wody, która zgromadziła się w dłoni zwłok, gdzie pływają małe rybki. Steven mówi, że poza wielkością giganta to, co go najbardziej dziwi, to fakt, że istnieje. Porównuje istnienie giganta do tłumu na plaży i dochodzi do wniosku, że są oni tylko niedoskonałymi i marnymi kopiami niego. Gdy Steven patrzy na stworzenie w zachwyceniu, jego kolega wchodzi na klatkę piersiową zwłok i macha w stronę tłumu, sygnalizując, że można do niej podejść. Ludzie biegną w jego stronę, wiwatując i wchodząc na górę. Niektórzy komentują, że ciało jest gumowe i sprężyste. Dzieci zaczynają bawić się na jego klatce piersiowej i niszczą je butami. Steven jednak nie dotyka i nie wchodzi na nią. On i jego koledzy spoglądają na giganta z daleka, pisząc swoje notatki. Z biegiem czasu ludzie mają dość zabawy z martwym gigantem i wracają do domu. Po 3 dniach Steven znów odwiedza plażę. Ze względu na swoje rosnące zainteresowanie gigantem, jego instytucja przydziela mu rolę badania go. Steven twierdzi, że nie był znudzony w obserwowaniu martwej osoby, ponieważ dla niego gigant był bardziej żywy niż ludzie wokół niego. Ogląda, jak dzieci zjeżdżają po klatce piersiowej zwłok, a niektórzy pracownicy planują rozebrać jego kość udową. Zwłoki stały się własnością publiczną. Następnego dnia Steven celowo opóźnił wizytę na plaży do późnego popołudnia, żeby nikogo nie było wokół. Gdy tam dotarł, zwłoki wyglądały źle i zaczęły się rozkładać. Nastolatka wygodnie siedzi na uchu giganta, używając go jako krzesła. Steven zauważy, że twarz giganta ma znacznie mniej młodzieńczy wygląd niż wcześniej. Przypuszcza, że jest to spowodowane długotrwałym zanurzeniem w wodzie morskiej i obrzękiem tkanek. Gdy krab wychodzi z ust giganta, naukowiec twierdzi, że nie potrwa to długo, zanim całkowicie dojdzie do jego rozkładu. Steven w końcu nabiera odwagi, by postawić stopę na zwłokach. Na jego klatce piersiowej widzi zamachowca, którego ktoś zbudował. Następnie do widoku dochodzi druga ręka, pokazując nam, że połowa z niej już uległa rozkładowi, a cokolwiek z niej pozostało, zostało zabrane przez ludzi.
Tymczasem jego rogówka staje się czymś mglistym i pochmurnym, co nadaje jego oczom efekt wiru. Steven patrzy na nie, mówiąc, że cierpienia giganta są mniej tragiczne niż ta izolacja, którą teraz przeżywa. Następnym razem, gdy odwiedza giganta, obie jego ręce i jedna noga uległy rozkładowi i zostały odcięte. Steven spaceruje, przyglądając się zwłokom, które zostały zniszczone przez nastolatków, którzy oblewają jego ciało farbą i umieszczają obraźliwe napisy. Jest niechętny, aby być świadkiem końca wspaniałego stworzenia, ale obelgi sprawiają, że czuje, że teraz jest ono bardziej ludzkie, ponieważ wydaje się bardziej wrażliwe. Kiedy Steven przychodzi na plażę następnego dnia, jest prawie zadowolony, widząc, że głowa zwłok została usunięta. Ptaki jedzą jego mięso. Gdy Steven patrzy na to z daleka, bez głowy, ciało wygląda mniej ludzko, co zmniejsza relację Stevena z ciałem, którą wykształcił. Po tamtym dniu nie odwiedza plaży przez kilka tygodni. W swojej kolejnej podróży świadczy, że wszelkie cechy wskazujące na to, że zwłoki były kiedyś ludzkie, zniknęły. Jedyną rzeczą, która pozostała, to rozkładające się trzewia kiedyś wspaniałego stworzenia. Teraz zainteresowanie tłumu gigantem minęło. Miesiące później, po tym jak przybycie giganta zostało zapomniane, można zobaczyć różne fragmenty jego ciała wokół miasta, zwłaszcza jego kości, które są używane jako ozdoby. Pewnego dnia podczas jazdy na rowerze Steven zauważa porzuconą czaszkę giganta. Wierzy, że jeśli rozejrzy się po pubach miasta, znajdzie także mumifikowany nos i uszy. Według Stevensa te dekoracje lepiej oddają wielkość giganta niż jego pamięć o jego opuchniętych i rozkładających się kończynach. Jeśli chodzi o genitalia giganta, pokazano, że zostały one odcięte i umieszczone w Muzeum Osobliwości w cyrku. Steven opowiada, że urządzenie zajmuje cały namiot, ale niestety jest błędnie oznaczone jako należące do wieloryba. Wreszcie naukowiec mówi, że ludzie, którzy widzieli giganta, pamiętają go tylko jako morską bestię. Jednak dla niego gigant wciąż żyje, często śni o jego zmartwychwstaniu. W swoich snach gigant przemierza miasto, zbierając swoje fragmenty podczas powrotu do morza. Odcinek, mimo że krótki, ma głęboki i metaforyczny sens w każdej scenie. Fani tego odcinka interpretują go na swój własny sposób, ale wielu uważa, że narrator Steven to sam gigant. Steven odczuwa ból martwego giganta, którego nikt inny nie może odczuć. Dlatego niektórzy fani uważają, że Steven i gigant to ta sama osoba, a gigant może próbować komunikować się poprzez Stevena. Ponadto sposób, w jaki Steven opisuje różne etapy rozkładu zwłok, sprawia, że zastanawiamy się, czy to on przechodzi przez te etapy. Rozkład zwłok giganta jest także postrzegany jako metafora kilku rzeczy. Narrator Steven obserwuje rozkład zwłok bardzo dokładnie. Na każdym etapie najpierw widzi proces, który miał się wydarzyć, czyli rozkład ciała w wyniku upływu czasu, a potem zauważy, że ludzie zaczynają amputować jego ciało, traktując je jako towar. Sposób, w jaki ludzie traktują go źle, pokazuje mu, jakie są skale konsumpcjonizmu i wyzysku, który uważa się za normalne w dzisiejszym świecie.
W miarę jak historia się rozwija, Steven zaczyna zastanawiać się, co oznacza być człowiekiem i kiedy decydujemy, że straciliśmy swoją ludzkość. Do czasu, gdy zwłoki miały głowę, myślał o nich jako o człowieku, takim samym jak on i inni wokół niego. W rzeczywistości uważał, że gigant jest bardziej człowieczy niż małe istoty takie jak on. Jednak po tym jak współczucie Stevensa wobec giganta opadło, widząc go tylko jako masę mięsa, przez cały odcinek nie wiemy, kim jest gigant i skąd pochodzi. Zamiast tego topielec koncentruje się bardziej na kontraście między Stevenem a uczuciami innych ludzi wobec giganta. G. Ballard kończy szczegółami na temat genitaliów giganta, wyłożonych w cyrku. Ma to na celu podkreślenie, jak bardzo gigant został upokorzony, mimo że był większym istnieniem niż wszyscy oni. Odnosi się także do płytkiego i wyzyskującego charakteru ludzkiego. Ponadto jego genitalia były oznaczone jako należące do wieloryba, a jego kości były tylko ozdobami dla ludzi. Tutaj jest jasne, że gigant został całkowicie pozbawiony swojej ludzkości. Niemniej jednak Steven opisuje genitalia i udekorowane kości jako jedyne rzeczy, które pokazują, jak wspaniałym istnieniem był gigant. Chociaż kocha i pamięta to stworzenie bardziej niż ktokolwiek inny, uważa, że jego pamięć o rozkładającym się ciele nigdy nie przekazałaby jego wielkości tak, jak to robią zachowane fragmenty ciała. Gigant był tylko mitologią, zanim został wyrzucony na brzeg. Ludzie doświadczyli jego przybycia przez krótki czas, ale szybko o nim zapomnieli, zamieniając jego istnienie ponownie w mit. My ludzie, tak samo jak gigant, kiedyś znikniemy i pozostaniemy tylko w pamięci innych ludzi, których spotkaliśmy, ale w końcu te wspomnienia także znikną, a my po prostu przestaniemy istnieć. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.